Tutaj osiągać sukces w ogóle w biznesie sieciowym, no to sami wiecie, że trzeba mieć taką, jak to mówimy ogólnie mówiąc, postawę biznesową, tak? Czyli co to oznacza? No to oznacza, że jeśli wiemy, co mamy w ręku, jeśli mamy na przykład, ja zawsze mówię o tym, mielibyśmy lekarstwo na raka, to czy my byśmy byli, nie wiem, byśmy się krępowali przedstawić to osobie, która na przykład jest chora? No nie, no byśmy się nie bali, tak? Jakbyśmy coś innowacyjnego wymyślili, to czy byśmy się bali pokazać to innym ludziom? No nie balibyśmy się tego pokazać, tak? Problem polega na tym, że z mojego doświadczenia wynika, że masa ludzi niestety tutaj ponosi porażkę, bo nie ma właśnie tej pewności w stosunku do biznesu. I oni to traktują, a to może tak coś troszeczkę przy okazji zrobię, to tak po kryjomu, to tak trochę, wiecie, temu nie powiem, tamtemu nie powiem, a co ludzie o mnie powiedzą, a co sobie pomyślą i tak dalej. Mój mentor zawsze mówił,